Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Siła różańca wynika z tego, że zwracamy się do naszej mamy, mamy też naszego Boga Ojca, która może u Niego wypraszać wiele łask. Bo jak najprościej wypraszać łaski przez mamę.
Ta modlitwa daje siłę, ponieważ to jest modlitwa, która pokazuje nam życie Jezusa Chrystusa i Maryi, to znaczy jest Ewangelią przełożoną na język medytacji, język wejścia w serce tej modlitwy i myślę, że to jest chyba taka siła tej modlitwy, że jest Ewangelią, która zostaje potem przepracowana, przemyślana, przemedytowana. Ona za każdym razem jest inna też, ponieważ po pierwsze człowiek, który się modli, jest w innym momencie życia, a po drugie sądzę też, że same treści są dojrzalsze co jakiś czas. My dojrzewamy też w wierze i można właśnie na różańcu zobaczyć, że jesteśmy do przodu, nie? Z odbieraniem Ewangelii na co dzień. Różaniec to nie jest modlitwa ludzi mocnych. To jest modlitwa tych, którzy moc mają nie w sobie, tylko w Bogu i myślę, że to jest jakaś chyba taki barometr tego, czy my jesteśmy autentycznie przeniknięci duchem Jezusa, czy nie. Bo modlitwa przychodzi głęboka wtedy, kiedy jest bezsilność jakaś.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Taka modlitwa daje dużo siły do codziennego życia.
I pomaga przetrwać też trudne chwile. Kiedy czujemy potrzebę, warto też się pomodlić. Wtedy dajemy radę w tych codziennych troskach, sprawach.
Jest bardzo wielu młodych, którzy się modlą na różańcu o wiele częściej i wiele głębiej niż ludzie dorośli. I to jest dla mnie fenomen, że jeżeli już dojdą do tego smaku, to różaniec z nich nie zginie.
Różaniec to po prostu jest piękna modlitwa. Przez różaniec można wiele łask wyprosić przez Najświętszą Maryję Pannę u Jezusa. Modlę się o dobre zdanie matury, o taką mądrość w podejmowaniu decyzji, o dobre studia, no i o rozeznanie powołania w dorosłym życiu. Za rodzinę, za bliskich i za cały Kościół, za wszystkich wierzących.
Pamiętam jeszcze jako dziecko dużo spędzałem czasu u moich dziadków i bardzo często, praktycznie codziennie widziałem dziadka właśnie z różańcem w ręce. I na pewno ten obraz mi się mocno zapisał właśnie w pamięci. Gdy sobie wyobrażam dziadka, to właśnie albo na koronce, albo na różańcu.
Ja mam drewniane różańce. Teraz przywiozłem sobie z Ziemi Świętej. Dla mnie, że coś jest drewniane, to ja mam zawsze taki obraz w głowie, że to jest jak kawałek ukruszonego krzyża. A my się łapiemy różańca w takim momencie, kiedy my się powinniśmy łapać krzyża, nie? To znaczy Rzeczy, która jest nam dana przez Boga i która ma nas unieść na morzu, oceanie, czasem wzburzonym, bo jesteśmy trochę rozbitkami, dopóki nie dojdziemy do tego portu, który się nazywa zbawienie, pełnia człowieczeństwa.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.